Zadanie. Ostrosłup i graniastosłup mają takie same podstawy. Obie bryły mają łącznie dwadzieścia pięć wierzchołków. Ile wierzchołków ma ostrosłup? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Moglibyśmy sobie brać po kolei ostrosłupy i graniastosłupy o podstawie trójkąta, później kwadratu, później ewentualnie pięciokąta, sześciokąta i tak dalej. I moglibyśmy sobie sprawdzać ilość wszystkich wierzchołków. Ale myślę, że bardziej profesjonalną metodą będzie wyznaczenie pewnej własności. W celach ilustracyjnych chciałbym narysować jakiś przykładowy ostrosłup i graniastosłup. Zauważmy, że w podstawie może być dowolna figura, począwszy od trójkąta i tak dalej, czyli trójkąt, czworokąt, pięciokąt i tak dalej. Więc tutaj mamy w podstawie n wierzchołków. Tutaj również mamy w podstawie n wierzchołków i na górze też n wierzchołków, tyle samo, więc łącznie dwa n wierzchołków. Ale dodatkowo na górze mamy, widzisz, jeden wierzchołek, więc mogę tutaj na początku dodać jeden plus. Więc w tym zestawie brył, jeżeli mamy takie same podstawy, mamy jeden plus n wierzchołków z ostrosłupa plus dwa n wierzchołków z graniastosłupa, co daje nam dwadzieścia pięć wierzchołków wszystkich. jeden dodać trzy n równa się dwadzieścia pięć. trzy n przepiszę, dwadzieścia pięć minus jeden. Tutaj jedynka zmienia stronę, zmienia znak. Otrzymujemy trzy n równa się dwadzieścia cztery. Dzielimy to jeszcze na trzy i n równa się osiem. Więc tu są wszystkie wierzchołki w ostrosłupie. jeden plus osiem równa się dziewięć. Więc zaznaczamy odpowiedź C.